To już trzeci nasz jarmark, w tym drugi wielkanocny. Jak zapowiadaliśmy, tak wypełniamy nasze obietnice co do organizacji imprez na terenie Latoszyna Zdroju, na terenie uzdrowiska. I jak widzimy, cieszy się coraz większą popularnością ten jarmark, tym bardziej, że w tym roku mamy 30 wystawców i to bardzo różnorodne oferty prezentują na tych swoich stoiskach. Także myślimy, że przyszłoroczny jarmark wielkanocny będzie jeszcze bardziej obfitszy w oferty sprzedażowe.
Już możemy powiedzieć, że się rozpoczął ten sezon przedświąteczny i trzeba wspierać tutaj lokalnych takich rzemieślników.
Oczywiście, same smaczne rzeczy.
Na święta znalazłem wszystko to, co powinno być na święta, czyli coś słodkiego, ale również takie dania tradycyjne, żurki, różnego rodzaju paszteciki. Wszystko, co człowiek by tylko mógł zapragnąć na świątecznym stole, było tutaj, ale również bardzo fajne ozdoby i rękodzieło. Ja konkretnie zakupiłem sobie bardzo piękną serwetkę, która na pewno przyzdobi koszyczek wielkanocny.
Zakupy zrobiłem, dlatego że mam wyrzuty, bo powinienem po prostu jeszcze więcej zrobić, bo tyle tutaj pyszności, ale przede wszystkim inwencji, efektu. I tu chciałbym podziękować wszystkim grupom KGW i pozostałym, że mimo po prostu tej zmiennej pogody tu byli, ale dzięki temu wprowadzili już w nastrój wielkanocny. Dla nas ma to duże znaczenie. Te stoły nas tutaj dzisiaj połączyły i nic nie wystarczy, bo po pierwsze podziękowanie, że tyle było tutaj nie tylko zwiedzających, ale i kupujących, ale po drugie to jest taka integracja, bo wspólny stół integruje.
Na tym stole wielkanocnym babka, wszelkiego rodzaju słodycze, chrzan, którego tu już u nas nie ma, bo on powinien być, to jest taki must have na stole wielkanocnym. Co my tu jeszcze mamy? Ciasteczka wszelkiego rodzaju, więc po prostu to, co nam się kojarzy z wiosną, jajeczka, żeby było ładnie, kolorowo, żeby nam przełamało tę szarugę zimową, bo w końcu święta wielkanocne to takie święta, kiedy wiosna bucha z wszystkimi swoimi kolorami.
U nas to same smakowitości. Sernik z chia, babeczki piękne, że tak powiem, z granatem, masełka nasze barankowe, że tak powiem, kiełbaski i żurki wielkanocne, smalczyki.
Babeczki.
Bardzo się cieszę, że to weszło tak zwyczajowo, a frekwencja i prezentacja, ile tych właścicieli było, kół gospodyń, to świadczy o tym, że jest to potrzebna sprawa. No a frekwencja super, chociaż chłodno, zimno, dobrze, że nie pada, ale wejdzie to chyba w taki nawyk i będziemy to kultywować i tradycję podtrzymywać.
Jest to wejście po prostu już święta wielkanocne i przy tej okazji wszystkim grupom chciałbym życzyć spokojnych świąt rodzinnych, no i towarzyskich. Natomiast jeśli chodzi o Śmigusa Dyngusa, niech nam przepędzają wszystkie niemoce, a zwłaszcza te polityczne.
Przede wszystkim dużo zdrowia, miłości, pokoju, no wszystkiego co najlepsze dla wszystkich. Przede wszystkim zdrówka.
Pogody też, żeby było ciepło, bo tak dzisiaj troszeczkę pogoda nie dopisała, no ale nie jest tak źle, no. Trzeba przyjść mimo wszystko.
Zdrowia, pomyślności i sama nie wiem czego jeszcze więcej.
Zdrowych, spokojnych, radosnych świąt i wszystkiego co najlepsze.